Shim Agan, producent środków ochrony roślin.
Decoral Fashion. Kreacje dla Twojego wnętrza. Najnowsza kolekcja dostępna w studiach Decoral.
Skoda napędza Tour de France.
Zapraszamy do Castoramy. Marzysz o bujnym, zadbanym ogrodzie? U nas zawsze trafisz na urodzaj najlepszych ofert.
Impregnat do drewna Sadolin Classic w 5 kolorach. 126 zł za 10 litrów. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
There's a rumor of a new species in New York. It can be aggressive if threatened.
Tego lata
Gotta stop him.
rozegra się
That's not your job. Maybe it is.
ostateczna walka. Niesamowity Spider-Man w kinach w 3D i IMAX 3D.
Wejdź do świata Orange, a my pomożemy Ci usiąść za kierownicą wymarzonego auta w kultowej grze Need for Speed. W ten weekend możesz ściągnąć ją za darmo na zawsze. Wyślij bezpłatnego SMS-a o treści W pod numer 80200. Weekendy z Orange. Testuj za darmo. Dziś zmienia się z Orange.
Hello, my friend. Hello, it's me again.
Każda kawa zostawia ślad na Twoich zębach.
Losing the game.
Sięgnij po Orbit White po każdej kawie.
I don't know
Pomoże Ci usunąć plamy z zębów, dzięki czemu łatwiej zachowają naturalną biel.
Tell me why don't you like me no
Dla czystych i białych zębów żuj Orbit White po każdej kawie. Jedz, pij, żuj Orbit.
Dzień dobry, Aniu, to dla ciebie. Znalazłam w swojej skrzynce.
Dziękuję.
Drobiazg. Jak się trzymasz?
Brakuje mi mamy.
Trudno nam pogodzić się z tym, że nie ma jej już z nami.
Ale z dnia na dzień jest coraz lepiej. O, jak szybko. To potwierdzenie wypłaty. Mama miała gwarantowane ubezpieczenie na życie For Life Direct, które, nie ukrywam, bardzo mi pomoże przy tych wszystkich wydatkach związanych z pogrzebem.
Było ją na to stać?
Tak, to przecież tylko złotówka dziennie. Mniej niż za gazetę.
Ale w jej wieku?
Oczywiście. To polisa dla osób w wieku od 40 do 85 lat. Nie ma żadnych badań lekarskich. Akceptują wszystkie wnioski bez względu na stan zdrowia. Przystępna składka nie obciążała budżetu mamy. Powinnaś się z nimi skontaktować.
Anna ma rację. Jeśli masz od 40 do 85 lat, wyślij SMS Polisa pod 4644 i dowiedz się więcej o gwarantowanym ubezpieczeniu na życie Moi Bliscy. To proste. Koszt już od złotówki dziennie. Brak badań lekarskich i